Nad nauką programowania zastanawialiśmy się już od dłuższego czasu. Było bardzo dużo pozytywnych opinii, takich przyszłościowych o tym, że jeśli dziecko zacznie tą naukę, to lepiej się po prostu rozwija, jest bardziej kreatywne i na pewno przysłuży mu się to na przyszłość.
Tworzyłem różne poziomy takiego ludzika, który chodzi i nie może spaść i musi przejść i za to dostanie nagrodę.
Mój syn często właśnie przesiaduje przy komputerze, więc pomyślałam, no, żeby ten czas jakoś tak dobrze wykorzystał. I muszę powiedzieć, że też namówił jednego swojego kolegę właśnie, żeby też uczęszczał na takie zajęcia. No jest naprawdę super.
Są to pierwsze zajęcia, na które syn wychodzi z taką stuprocentową pewnością, że chce tam iść i z których wraca z ogromnym zadowoleniem. Nawet kiedy zajęcia się skończą, w domu i tak dalej pracuje nad programem, który był omawiany i wiąże przyszłość z tym, co robi tutaj na zajęciach.
To jest w zasadzie zainteresowanie, z którym można stworzyć wszystko. Nie masz gry? Zrób sobie sam. Pralka się zepsuła? Masz Arduino? Zaprogramuj sobie program. Można przeprogramować komputer, żeby robił zupełnie co innego niż to, do czego został stworzony.
Aktualnie oprogramuję więc w C-Sharpie, chcę się nauczyć, ponieważ jest to chyba, z tego co wiem, dosyć rozbudowany język programowania i dużo rzeczy można z nim robić, a chciałabym w przyszłości robić gry, więc.
Sprawdzałam w internecie różne oferty właśnie z zakresu programowania. No i Państwa oferta okazała się najlepsza ze wszystkich.
Chciałbym zostać programistą w przyszłości.